A myślałam, że to się da jakoś załatwić.
Ja też tak myślałem, zwłaszcza, że tyle razy obiecywał.
Tak.
No ale twój tatuś dba o urozmaicenie naszego życia, żebyśmy się nie nudzili.
Tak. Tak.
No, kochanie.
Bo ja uświadomiłam sobie, że już się nigdy z nim nie pogodzę.
Daj spokój. Przecież już raz cię wyklął, jak uciekłaś od ślubu.
Tak.
Jakoś dało się to załatwić.
Ale teraz ja już jestem mężatką. No tobie tylko jedno w głowie. Ja jestem nieszczęśliwa, a ty...
Ja właśnie próbuję cię pocieszyć.
Ty wcale nie myślisz o pocieszaniu. Ty myślisz, jakby przejąć ziemię od mojego tatusia. I dlatego chcesz, żebyśmy mieli dziecko. A ja? Wszyscy jesteście tacy sami.
Co za nerwowa i zmienna rodzina.